Siemanko wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Tak jak obiecywałem, jak się filmik fajnie przyjmie, to robimy alumka. I mam to aluma z Opla Astra G, F G, ta z drugiej części, z drugiego modelu. Z drugiej tu mam na środek. Sensorek powłok, pędzelek, rękawiczki. Poprzecieram sobie najpierw te, przerozdzielę sobie go troszkę na pół. Przecieram trochę z tego brudu. Też trochę, żeby się tylko taśma przykleiła, bo sobie też przykleję mniej więcej na pół. Albo taki kawałek wam pokażę, zobaczymy. Najpierw to lekko przetrę. Zakleję tutaj, bo tu jest wentyl. To zakleję i z tej strony będziemy robić, nie? Gdzie jest ta moja tasiemka magiczna? Zakleimy sobie tak. Mniej więcej, żeby po prostu było odcięcie, nie? To nie musi być dokładnie. Zobaczymy, jak mi się spodoba ten efekt. Na tej feldze wiadomo, że to każda felga może inaczej, mogła być gdzieś malowana, nie? Mogła być robiona przez kogoś. Wiecie co? Nie wiem, czy tak dobrze będziecie widzieć. Chyba tak. Dobra. To teraz tak. Bierzemy sobie rękawiczki. O, spadła mi to taśma, podejmę, podniosę. Dajcie rękawiczki, zakładacie do tego dziadostwa, do tych środków takich. I tak najlepszy z tego wszystkiego, o, zaś moja woda tu stoi magiczna. Yy, najlepsze z tych środków jest Strotona Remover, to jest w sprayu. Powiem wam tak, jest to zarąbiste. Naprawdę. Popsikacie, chwil, popsikacie i po chwili zaraz wam zaczyna dźwigać całą farbę, nie? Zobaczymy, jak to działa. To już kiedyś używałem, ale wtedy to działało fajnie. Zobaczymy, jak na tej feldze to będzie działać, nie? Także bierzemy, odkręcamy. Moczymy pędzelek, do środka wkładamy, zamoczymy, no i smarujemy. Aha, pamiętajcie, tak jak ja mam, nie wiem, będziecie widzieć pewnie podkładki, bo mam to na moich oponach, żeby wam to nie kapło na żaden element jakiś gumowy, bo wam rozwali ten element cały, w całości go wam rozwali. Smarujemy sobie tak, na, na razie tak delikatnie. Jak będziemy widzieć, że efekt jest lepszy, to wtedy tylko albo po prostu o troszkę i po prostu rozsmarować, nie? Już raz go testowałem, to wtedy to działało. Zobaczymy, jak na tych felgach. Potem zależy, jak były malowane, nie? I jeszcze troszkę.
Potem jakby ktoś ewi-, ewentualnie takiego czegoś chciał użyć i potem malować taką felgę, to przed tym malowaniem polecam, ty-, polecam to przelecieć całym nitrem jeszcze. Dobra, wylejemy tego jeszcze trochę. O, tak to cyk, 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 cyk. No i zostawiamy to na jakiś czas. Zobaczymy, czy to w ogóle da radę. Śmierdzi, także coś tam działa. Mam nadzieję. <clears throat> Odkładam to na bok. Pędzel. Zawsze jak gdzieś odkładacie z takich rzeczy, to wiadomo, tak, żeby nie rozwalić tych włosów, żeby czymś gdzieś nie dotknąć. I dobra, ja teraz czekam, jak coś się zacznie dziać i wtedy do Was dopiero wrócę. Dobra. W międzyczasie, jak to sobie pracuję, okleję sobie tą felgę, tu jeszcze kawałeczek. Tu zostawimy. No już jest ten wintyl. Weźmiemy szlifiereczkę. Tu mam sto dwadzieścia na szlifierce. Ustawię sobie tam jakieś na dwójeczkę. Przeszlifuję sobie to papierem. Nie wiem, czy lepiej będę miał tu, czy lepiej tu stąd prąd wziąć. I przetestuję to, przeszlifuję. A potem zobaczymy, czy to w ogóle będzie działało, bo widzę, że to póki co w ogóle tego nie rusza. Jakiś dziadowski ten środek jest. Kiedyś mi fajnie dźwigło na tej feldze. Tak, no coś tu dźwiga, ale tyle chyba wcale. Tutaj tak samo coś dźwiga. Dobra, na razie działamy tak.
Dobra. Przetnę sobie tylko papier, żeby mieć troszkę ten. Wiadomo, mógłbym to robić na... Jak to się nazywa? No. Kurde. Na szlifierce, nie? Normalnie na kątówie. A wezmę sobie takim, tak, tu przejadę. Na kątówie mógłbym to objechać, ale na kątówie nie chciałem, nie chcę tego aż bardzo tak rysować.
Dobra. Tą resztę tutaj przy tych rogach dojadę sobie ręcznie. Wyłączymy maszyn-, maszynerię. Dobra. Tu mam jeszcze jakąś resztkę dwudziestki. Tam gdzieś była cała sto dwadzieścia. Dobra, maszynę sobie tam gdzieś na razie na ziemię. I tam tego. Tu mam normalne stanowisko, to jest krążek, nie? Ale no jak ja stoję tu, to wy mnie widzicie. Coś cokolwiek ten, ale widzicie bardzo, co się dzieje, nie? Jest to fajnie zrobione ta felga. Widzę, jest dosyć podkładu fajnie nawalone. Kurde, jeszcze na tą rękę położyłem, no zajebisty jestem. Ale widzę, że to tak gówno nie działa. Dobra, mamy taki element tak objechany. Taki elemencik. Tutaj to, gdzie coś tu działa. Tu tak samo, tylko że to jest bardziej już zmaraszone. Ale szału nie ma takiego, jakbym, jakbym się tego spodziewał. Czekajcie chwilkę, znaczy dla was moment, ja sobie tylko znajdę jeszcze teraz inne papiery. dwieście czterdzieści. Wiem, że powinienem to jeszcze dwieście czterdzieści, potem jeszcze inną jakąś czterysta, sześćset, osiemset, żeby to było na igłę. A ja chcę wam po prostu pokazać, jak to można zrobić przy tą maszynką, tym sprzętem z Amglosa, nie? Zajmiemy sobie papier jeszcze na pół. Teraz jeszcze na pół. I bierzemy się zasypowanie. Zaś na tę rękę położyłem. Będę cały zmazany za chwilę. A jak pod tym filmem będzie, e, będzie fajne wyświetlenia, czy tam łapki, czy będą suby wpadać, <coughs> to jadę do sklepu, kupuję, bo chyba w Actionie widziałem folię do przyciemniania szyb i przyciemniamy szyby w, w Audiku.
Dobra, dwieście czterdzieści to mam zrobione. Na szybciora. Raz, raz, raz i gotowe, nie? Teraz jeszcze resztę papierów, co my tu mamy? dwieście czterdzieści, dwieście czterdzieści, sto dwadzieścia, tysiąc, dobra, osiemset tu jakaś jest. I tak to guzik da, ale ale tą osiemsetką na delikatnie. Na sucho nie robię tego na mokro. Śmierdzi to dziadostwo, nie działa to. Tak, żeby to porysować. Cyk, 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 papiery z powrotem. Te tam. Do kosza to potem pójdzie. Tu jest coś, co tu mamy? tysiąc pięćset. Tak jak jest pod ręką, to jeszcze tysiąc pięćset. Dobra, tysiąc pięćset jest, z grubsza. To jest tylko dla Was na pokaz. Tego nie robię na jakieś do siebie. Chociaż zobaczymy, może, może się skuszę, to wezmę Audika, tak zrobię. W Audiku zrobię sobie. Teraz nitro. Rozpuszczalnik nitrem, rozpuszczalnikiem, no przejechać. Dobra, ja, se, ja się zaraz wyłączę, wyłączę. Zarob-, zrobię sobie sprzęt. Maszyny do polerki, wszystko sobie poukładam tak, jak to powinno być i pokażę Wam, jak to, jak to robię. Pasta, Amglosik. Najpierw robimy to krążkiem jeden F S z Amglosa, a potem na sam koniec bierzemy rzep, normalny talerz i do tego filcami dojadę. Można robić też samym filcem, nie? Ale kiedyś sobie zamówiłem od przedstawiciela z Amglosa właśnie to słoneczko i najpierw spróbujemy objechać to tym. Prąd mam? Mam prąd. Dobra. Pasty tak jak zawsze. Nakręteczka. Tylko troszkę. Tej pasty dużo nie trzeba dawać. Damy ją tu. Nałożę ją sobie. Nałożymy, wpalamy, odpalamy maszynerię i lelum polelum.
Dobra, delikatnie mamy przejechane. Stara jakaś szmatka. Proszę bardzo. Już się to w miarę błyszczy. Potem jeszcze teraz biorę od razu filc. Teraz sobie będę to dopracował filcem, bo to słoneczko ogólnie on rysuje, nie? Ale teoretycznie tak jak to powinno być według instrukcji producenta tej pasty i tych, tych, tych słoneczek, to po tej żółtej powinniśmy to jeszcze przematować jakimś dwa i pół czy czymś, żeby właśnie ze-, zebrać na najmniejsze te rysy i dopiero potem zaś to dopolerować, nie? Ale teraz sobie to odkręcę, zablokujemy, odkręcamy, byłoby spadło. Dobra, słoneczko tu na bok, na worek, żeby się to za bardzo nie zamarasiło. Teraz bierzemy dysk. Wydaje mi się, że zawsze mi się wydawało, że tym filcem to było lepiej, bo teoretycznie te żółte słoneczko to jest tylko takie, ja bym powiedział, wstępne, nie? No i teraz bierzemy, nakładamy sobie filc, bierzemy pastę, nakładamy. Się nagrywa? Nagrywa. No i dobra, nabierzemy filc. Mam, że się dobrze przykleił i ustawiamy maszynę i jedziemy.
Wyczyścimy sobie trochę. Tego tak nie róbcie. Tak się nie róbcie. Szczoteczka. Proszę bardzo. Czy świeci? Nakładamy dalej pastę i dalej rzeźbimy. Za dużo tej pasty się nie dajemy. Nie daję z tego względu, że teraz i tak już jest jej chyba nawet za dużo. Którym gadam, że nie dajemy, a ona będzie strasznie chlapać, nie? Bo ona jest dosyć miękkawa. Możecie zobaczyć, jak się pas świeci. I jedziemy z koksem. No nie spieram się na niej, tylko taką mam pozycję. Mogliście mnie słyszeć, nie spieram się za bardzo na niej, po prostu tak jestem uparty.
Widzicie, ten środek w ogóle nie działa. No nie, coś tu działa, przepraszam. Teraz bym was kłamał. Działać działa, o. Coś tu już rzeźbi, no ale widzicie, mamy to tak. Teraz wezmę sobie najwyżej jakiś inny papier, przematuję to delikatnie i potem będziemy działać dalej. Dobra, mam tu tysiąc osiemset. Prześlipuję sobie troszkę tysiąc osiemset. No, zrobimy ryski. No i znowu bierzemy pastę, lejemy i polerujemy. Aż do pożądanego efektu, nie? Tak jakbyście to chcieli, no. <clears throat> Ja zaraz przepoleruję tylko delikatnie, wam to pokażę co i jak. <clears throat> Będziemy kończyć odcinek, bo tak patrzę, to po tych przygotówkach, żeby ten film za długi nie był. Dobra, drugi rzecz założyłem, znaczy drugi rzecz, drugi filtr założyłem. Ten jest troszkę czyściejszy, tego nie chcę mi teraz czyścić. No i maszyna i jedziemy z koksem.
Jakby to wyglądało? Proszę bardzo, świeci się ładnie. Wiadomo, że trzeba by to było jeszcze dopracować te ryski, ale najlepiej na maszynce, bo tak ręcznie to byśmy robili trzy dni, nie? Ale sam fakt, jak to wzięło, można sobie wypolerować felgę. No i dobra, mam nadzieję, że taki film się Wam podobają. Jak tak, zostawcie lajka, suba, napiszcie komentarz, w-, wpadajcie na mojego Discorda, linki wszystkie będą w opisie, ten guzik na dole czerwony ma być szary. No i co, do następnego, dzięki, cześć.